To jest dinozaur, a tak naprawdę tyranozaur, który swoje wielkie, zwaliste cielsko, które może ważyć nawet osiem ton, porusza dzięki dwóm łapom. I to jest ten moment, w którym na pewno zastanawiacie się, co w filmie o produktach Optiline robi dinozaur. Przecież to jest proste. Te dwie łapy to nic innego jak przeguby kulowe, czyli rozwiązanie, które w pojazdach mechanicznych znane i stosowane jest od wielu lat, między innymi w końcówkach drążków kierowniczych. Im taki pojazd jest większy i cięższy, tym te końcówki drążków kierowniczych muszą być mocniejsze i bardziej wytrzymałe. To jest przegub kulowy, czyli tak naprawdę końcówka drążka kierowniczego. Ostatnio w ręku miałem końcówkę drążka kierowniczego od samochodu osobowego i naprawdę ona jest zdecydowanie bardziej filigranowa. No tak, ale tutaj gramy w wadze ciężkiej. Pamiętacie mojego kumpla Tyranozaura? No on sam waży osiem ton, autobus też waży sporo kilogramów i taka końcówka drążka musi naprawdę dużo wytrzymać. No ale trudno się dziwić. Autobusy Solarisa codziennie pokonują dziesiątki tysięcy kilometrów w różnych krajach, po różnych drogach, w różnych warunkach atmosferycznych. Dlatego strasznie trudno jest określić, ile taka końcówka może wytrzymać. Dlatego niesamowicie istotnym faktem jest, żeby ta końcówka drążka była wykonana z najlepszych materiałów. Jak patrzę na jakość wykonania tej końcówki drążka kierowniczego, to naprawdę robi to wrażenie. W warunkach testowych udowodniono, że taka końcówka wytrzymuje osiemset tysięcy kilometrów. Wyobrażacie sobie? osiemset tysięcy na jednym zestawie. Co więcej, końcówki drążków Optiline można także stosować podczas napraw osi Z F, a także podczas napraw gwarancyjnych. Gdy zatem końcówki drążków wykazują nadmierne zużycie, nie warto szukać tanich zamienników. Przecież tutaj mówimy o koszcie długofalowym. Pamiętacie? osiemset tysięcy kilometrów. Tyle gwarantują takie końcówki drążków Optiline.